Ładna kobieta niebieskooka nie spuszcza mężulka z oka. Stara się tylko o męża względy, nie wydaje mu komendy. Wierna jest zawsze, męża nie zdradza, piosenka ta nie przesadza. Zawzięła się na nas jakaś pani, zajebistą parę gani. Chyba się troszkę wstydu najadła, na szaleńczy pomysł wpadła. Idzie po bandzie ciągle kłamczucha, mówi kłamstewka do ucha. Nie ujdzie kłamstwo naszej uwadze, łagodnym tonem ja radzę. Może odczepi się dziś paniusia od zajętego Waldusia i przestanie być szuja kobieta, co poluje na faceta.